Jesteśmy w Muzeum Kamieni. A tutaj na niektórych kamieniach, ale akurat nie na tych, na których przechodzimy, są namalowane pasgroły. Na Świetna wycieczka. Wycieczka życia. W promie, zaraz do Tromso Buja tak bardzo, że kazali nam zostać przy motocyklach Jesteśmy z samego przodu I jak fale się rozbijają, to wpadają nam tutaj górą O tamtędy Dlatego Monia jest już cała mokra I trzyma się tutaj jak może Nawet się nie drąsło Monia mówi, żeby się przydały pasy, bo tak bujało no i parasolki. W pierwszym rzędzie powinni rozdawać parasolki. Dobra, dopłynęliśmy. Lofoty lofoten. właśnie, na lofotach. Ale jak odpowiada? Pifko lofoten. I, i trolem. Tutaj. I troll Dobra, to skrzyżujmy jeszcze nasze... Zróbka.